Impreza, którą odwiedziliśmy z kamerą, dowodzi, że rocznicę można świętować na wesoło. Remo Car zamienił na jeden dzień swoją siedzibę w Święcicach w park rozrywki. Już pierwszy rzut oka wyraźnie wskazywał, że intencją organizatorów tego plenerowego spotkania było zapewnienie możliwości miłego spędzenia czasu całym rodzinom.
Dzisiaj świętujemy 17-lecie współpracy z firmą MAN Truck and Bus. Cieszymy się, że zaproszenie przyjęło ponad 400 gości. Nasza impreza ma charakter motopikniku.
Wszystko więc podporządkowano luźniejszym, zabawowym regułom przynależnym takim spotkaniom. Ale równie wyjątkowy dzień zdarza się tylko raz w roku. Codziennością Remocaru jest troska o pojazdy użytkowe różnych marek.
Jako jeden z największych partnerów serwisowych MAN-a posiada 26 stanowisk serwisowych. Posiadamy bardzo wysokiej klasy lakiernię, która umożliwia nam dokonywanie usług na bardzo wysokim poziomie jakościowym.
Przemawia za tym datujące się od 1998 roku doświadczenie firmy Remo Car. Kolejnym atutem jest nowoczesny, przestronny i po prostu elegancki obiekt. Następny mocny punkt to powiązanie z silnymi partnerami pozwalające w jednym miejscu zadbać o całą flotę pojazdów.
Spółka Remo Car od 2 lat należy do grupy kapitałowej BBK, która w swoim portfelu posiada takie marki jak DAF, Iveco, MAN, Kegel, Kobo. Specjalizujemy się w Remocarze w naprawach samochodów ciężarowych, w sprzedaży naczep cystern marki Kobo. Posiadamy wykwalifikowaną kadrę pracowniczą, która specjalizuje się w usługach serwisowych, jak również w naprawach powypadkowych pojazdów ciężarowych.
Ale dziś na placu królowały nowe auta. A skoro świętowano związki z MAN-em, to i samochody tej właśnie marki zajmowały tu najważniejsze miejsce. Ciężarówki wystąpiły w jednej z głównych ról w jubileuszowej zabawie, ale organizatorzy zadbali o to, aby wszyscy czuli się świetnie.
Motopiknik prowadzi Jakub Bielak. Przewidzieliśmy szereg konkursów dla mężczyzn, jak mobilki na drodze, jak gotowanie potrawy, którą potem będą testować kobiety i będziemy wybierać mistrza kuchni.
Panowie przepasani fartuchami puścili wodze kulinarnej wyobraźni. W ruch poszły noże i deski do krojenia, a nad patelniami unosiły się aromaty użytych ingrediencji. Wykwintność potraw poddana została osądowi, a syte wrażeń smakowych panie mogły zmierzyć się z ciężarówką.
Oprócz tego przewidzieliśmy także konkursy dla kobiet. Tutaj warto wspomnieć o slalomie dla kobiet, gdzie panie będą mogły sobie pojeździć MAN-em ze skrzynią automatyczną, żeby było łatwiej.
Ciągnik pod dotknięciem delikatnych kobiecych dłoni spotulniał jak baranek i posłusznie dawał się wodzić po trasie slalomu. Wytyczające jego trasę słupki pozostawały nienaruszone, z jednej strony dowodząc umiejętności powożących pań, z drugiej wskazując, że nie taki straszny MAN, na jakiego wygląda.
Oprócz tego przewidujemy także i zapraszamy dzieci na konkursy, na jazdę autkami po torach, na zjazdę na zjeżdżalni, czy też zabawę z kulami w wodzie.
Najmłodszym uczestnikom imprezy przygotowane dla nich atrakcje sprawiały wiele uciechy. Nieco starsi też mieli wiele sposobności do przeżycia radosnych chwil. Całe szczęście, że nudne, rocznicowe akademie odeszły już do lamusa, bo przecież udział w takiej rodzinnej zabawie jest i przyjemniejszy, i na dłużej zostaje w pamięci. Gratulujemy pomysłu i polecamy jego wykorzystanie innym firmom.